No dzisiaj byłem na rybkach, na fiderze i spławiczku, tam gdzieś jest spławik. Parę rybek wpadło. Tu jeszcze ostatnia końcówka łowienia. Na fiderze coś tam cały czas skubie, ale jakieś małe ryby. No to zaraz wam pokażę ryby, które złowiłem dzisiaj. No to dzisiaj tyle rybek. No parę wzdrę- wzdrążek, w sumie to wszystkie wzdręgi. To teraz będziemy wypuszczać. Zacznijmy od największej, o ile znajdę ją. Albo dobra, od średniej zaczniemy. O, taka wzdręgunia. Leci. Taka średnia, też leci do wody. Mm, mhm. O, to chyba jest największa dzisiaj. Taka po dwadzieścia pięć może. Poszła. Najmniejsza. O, kolejna. O, też taka średnia, jednak może nawet z większych. Opa. Średniaczek. Jeszcze jest ich troszeczkę. Ale woda zimna, Boże święty. O, maluszek. I o, jeszcze są, jeszcze są. O. Dwie ostatnie. Lecą do wody. Może coś jeszcze jest. A, została. Dwie ostatnie zostały. Więc jeszcze nie. Jedna i... Gdzie jest druga? Op. Dobra, jedna. I zaraz będzie druga. O, i druga. O, tutaj mamy. I taki maluszek na koniec. No. To dzisiaj na tyle by było. Siema.